Od pierwszego kwietnia na sopockim Monciaku jest więcej policji, jednak restauratorzy obawiają się, że w sezonie to może być za mało. Chcą powołać własne patrole.
Taki patrol chodziłby po całym Monciaku. Jest to inicjatywa gastronomów sopockich i miałby czuwać właśnie, miałby reagować, gdyby się okazało, że dzieje się coś złego. Jeżeli by się okazywało, że przyjeżdżają jakieś grupy chuliganów, miałyby być odpowiednie, odpowiednie jednostki już policyjne informowane o tym, co się dzieje.
Oczywiście przyjmujemy zgłoszenia, często są kradzieże lokalowe, restauratorzy, my, my właściwie prosimy restauratorów o to, aby wzmożyli swoją czujność, przede wszystkim obsługa lokalu. Natomiast właściciele często ulepszają monitoring, dzięki czemu my mamy materiał dowodowy, dzięki czemu możemy schwytać takiego złodzieja.
Przy czym ten pomysł na razie czeka na realizację, ponieważ ostatnio bezpieczeństwo bardzo się poprawiło, jest nowy komendant, jest więcej patroli i rzeczywiście jest odczuwalne to, że jakieś oko nad porządkiem tutaj czuwa.
Monte Cassino jest bezpiecznym miejscem, tak jak cały Sopot, dlatego patrole są widoczne, policjanci patrolują ulice i dbają o bezpieczeństwo mieszkańców i odwiedzających Sopot.